Około godziny 15:10 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Tomyślu wpłynęło zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego, domu jednorodzinnego zlokalizowanego w Nowym Tomyślu przy ulicy Żwirowej. Natychmiast do zdarzenia zostały zadysponowane zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Nowym Tomyślu oraz jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Łącznie na tą chwilę w działaniach zaangażowanych jest 12 zastępów Straży Pożarnej. Niestety pożar budynku rozwinął się w sposób błyskawiczny wewnątrz tego obiektu. Pożarem było objęte pomieszczenie warsztatowe przylegające do kompleksu zabudowań. Pożar rozprzestrzenił się do części stropodachowych. Są to działania wyjątkowo utrudnione. Pożar wewnętrzny, pożar ukryty. Mozolnie ratownicy w tej chwili prowadzą czynności rozbiórkowe, dogaszając właśnie źródła ognia. Jeśli chodzi o straty materialne, trudno w tej chwili określić. Na pewno one będą znaczne. Czynności dochodzeniowe na pewno będą podejmować policjanci pod nadzorem może prokuratury. Jak długo potrwa akcja, trudno powiedzieć. Będzie to mozolne, długotrwałe dogaszanie pożaru. W pożarze nikt nie doznał żadnych obrażeń. W momencie, kiedy pierwsze zastępy dojechały na miejsce pożaru, w obiekcie nie było nikogo, nikt nie przebywał.
Artur, czy tam, gdzie gasicie, jest okno? Można je wybić?
Tutaj zabronić drogę.
Rozwiązujesz?
Tak. Niech sobie staną, a my zamkniemy trochę dalej tą drogę, nie? Tu mają wjechać?
Poczekaj, nie głupi, to chyba, że to
Na trasy.